Czy nie zastanawiało Was nigdy, jak ważne i jak kluczowe znaczenie w kontekście polityki historycznej Polski, a przede wszystkim Rosji, tych relacji polsko-rosyjskich, ma nadużywanie w Polsce pojęcia ruski, ruscy, Ruś w kontekście pejoratywnym? O tym właśnie w dzisiejszej krystalizacji. Funkcjonując w Polsce, w polskiej przestrzeni informacyjnej, możemy codziennie usłyszeć, przeczytać, zobaczyć wszędzie te Ruscy, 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 Ruscy to, Ruscy tamto. No dobra, tylko czy te nadużywane, masowo nadużywane w Polsce pojęcie, szczególnie w ustach różnych rusofobów, różnych krytyków Rosji, Kremla, Moskwy i tak dalej, także w ujęciu historycznym, czy nadużywanie tego pojęcia nie jest grą w rosyjską grę historyczną, yy, która ma za zadanie opanować całą przestrzeń historyczną, całą debatę historyczną na temat ogromnej, przebogatej historii Rusi, Rusi Czarnej, Rusi Czerwonej, Rusi Białej, wszystkich regionów historycznej Rusi, właśnie na rosyjską modłę, że to wszystko jest, była Rosja, jest Rosja i będzie Rosja. No właśnie, w Polsce mówi się o ruskich, ruscy, nawet po dwudziestym drugim roku nawet pierogi zaczęto przezywać, że one nie są ruskie, tylko ukraińskie, jakieś galicyjskie. No właśnie, ale na przykładzie nawet tych pierogów widzimy to, że historia Polski, historia Rzeczpospolitej, e, historia ziem polskich jest nierozerwalnie związana z Rusią, ale nie w tym kontekście, że Polska była państwem ruskim, e, czy jakaś, nie chodzi mi o jakąś alternatywną historię, ale właśnie o tą realną historię, że ziemie ruskie w dużym stopniu, przez dużą część swojej historii były związane z państwem polskim. Na tych ziemiach żyli i żyją Polacy, że nierozerwalną, niezaprzeczalną częścią historii Rusi jest polskość i my z tego dziedzictwa Rusi w takim samym zakresie jak Rosjanie, Ukraińcy czy Białorusini, także my jako Polacy możemy korzystać. Stąd nawet ta historyczna nazwa pierogi ruskie, tak? To była województwo ruskie. To była część naszej historii, której nie ma co dać się wyzbyć, nie da co dać się okraść. Przez kogo tak naprawdę? Nawet nie tyle przez Rosjan, którzy siłą rzeczy ze względu na samą nazwę swojego państwa, przez swoją ideomatrycę będą starali się całą tą historię Rusi przytulić do siebie, w pewien sposób zawłaszczyć. I tylko że oni Nie mówią nam, żebyśmy nie nazywali pierogów ruskich. Ich to zupełnie nie interesuje. Oni grają w swoją grę, w swój soft power, w swoją politykę historyczną. To właśnie ci polscy rusofobowie, te polskie rusofoby, ci wariaci, to oni chcą nas odciąć od, w imię swoich, w imię swoich fanaberii, w imię swoich urojeń, w imię swojej histerii rusofobicznej, to oni chcą odciąć te więzy, które łączyły ziemie ruskie z Polską. Polskość tych ziem ruskich chcą odciąć, chcą odciąć nas od tej historii, grając tak naprawdę w politykę historyczną Kremla. No, często, często jeśli się kogoś nienawidzi, często jeśli się kogoś nie, nie darzy sympatią, często w, tej, w tym swoim zacietrzewieniu nasze działania zaczynają być nawet na rękę tego typu naszemu przeciwnikowi. No i tak w mojej opinii jest i tutaj, że Polska, biorąc pod uwagę swoją historię, swoją przestrzeń historyczną, historyczną obszar swojej ekspansji na wschód, w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu, budowaniu miast, yy, tworzeniu wyższej kultury yy, rolnej na tych ziemiach Wołynia, na ziemiach Białorusi i tak dalej, i tak dalej. No, cała ta nasza historia związana z Kresami to jest tak naprawdę związek Polski z ziemiami historycznej Rusi i my nie powinniśmy z tej historii rezygnować, powinniśmy ją pielęgnować i to właśnie ludzie, którzy próbują nas od tego odciąć w imię swojej fobii yy, związanej z Rosją, ze Wschodem jako takim i, i z uwielbieniem Zachodu, to oni grają w rosyjską grę. Rosjanie, jeśli by wiedzieli, yy, co ci ludzie robią, bo oni często nawet nie śledzą tych ludzi, yy, oni by się cieszyli z tego, tak, że tutaj Polacy rezygnują ze swojej, ze swojej części historii Rusi. To my sobie to wszystko przytulimy, yy, jeszcze tam Ukraińcy powiedzmy się do tej Rusi kijowskiej odwołują, no ale generalnie rzecz biorąc, my to wszystko przejmiemy, a Polakom od tego w takim razie wara. Nie, my nie możemy oddać tego pola Rosjanom, my tego pola nie możemy oddać ani Białorusinom, ani Ukraińcom. Część historii ziem ruskich jest to także część naszej historii, jest to część polskości, części tych ziem, przynajmniej pod względem historycznym, ale w kontekście współczesnej czy Wileńszczyzny, czy, czy Białorusi jest to żywa tkanka polskości i my o tym nie możemy zapominać. I używanie pojęcia pejoratywnie ruski jest tak naprawdę graniem w grę polityczną, his- historyczną Kremla, no bo prosty test, czy jeśli powiemy do Rosjanina ty ruski, no to on powie ja ruski, tak? To nie jest dla nich jakieś pejoratywne określenie. To tak jakby ktoś w innym państwie mówił no wy Polacy. No my Polacy. My Polacy, my dziedzice polskości i my dziedzice, przynajmniej częściowo, tej właśnie historii ziem ruskich, które były pod polskim panowaniem. To Polacy tworzyli tam swoją kulturę, swoją cywilizację, swoją relacje z tymi ludami, tak, ludami ruskimi, rusińskimi, kolejnymi gałęziami tak naprawdę yy, pod względem etnicznym ziem ruskich. I to jest także nasza historia, nie rezygnujmy z tego i nie dajmy się wtłoczyć w tą właśnie absurdalną rusofobię, która ze swojej psychologicznej fobii na punkcie, na punkcie współczesnej przede wszystkim Rosji oddała całe pole historyczne i tak jak mówię, oni grają w tą grę Kremla, a nie my. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, liczę na Wasze komentarze, jak Wy postrzegacie historię Polski w kontekście historii Rusi, czy też uważacie, że nie warto z tego rezygnować. Tyle ode mnie, do zobaczenia.